O, siema, widziałeś to? Wiesz, co to jest? To jest rodpod, który jest do wygrania w loterii, którą przeprowadzimy w sklepie ROCKWORLD. Chodź, podejdziemy, zobaczymy go bliżej. Cześć! Od jedenastego marca do trzydziestego pierwszego maja trwa paragonowa loteria w sklepie ROCKWORLD. Aby wygrać właśnie takiego rodpoda, czyli J R C Cocoon Quad Pod, wystarczy być zarejestrowanym w sklepie ROCKWORLD oraz jako zalogowany użytkownik zrobić zakupy produktów J R C lub też Greys na dowolną kwotę. Rodpod J R C Cocoon Quad to bardzo lekki, a zarazem stabilny rodpod, który sprawdzi się naprawdę w każdych warunkach. Wartość takiego rodpoda ceny katalogowej to ponad siedemset złotych, więc zachęcam Was z tego miejsca do wzięcia udziału w naszej loterii paragonowej i do zakupów w sklepie ROCKWORLD.